Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej zapowiedzi. No nie powiem yy, szóstej kolejki, bo to, to nie jest yy, szósta kolejka, to jest siódma kolejka, ale jest to szósty mecz Wisły Kraków yy, w tym sezonie. Yy, no i słuchajcie, jak do tego wszystkiego yy, podchodzimy, bo jest to mecz oczywiście ze Stalą Mielec, yy, mecz właśnie w Mielcu. Wisła Kraków będzie musiała się tam udać. No i cóż, no mamy swoje problemy, szczególnie kadrowe, o których, o których powiemy, powiemy sobie w dalszej części tego filmu. No ale na pewno wszyscy tutaj liczą na, na, na trzy punkty, pomimo tego, że na pewno Stal Mielec nie odpuści, ale naprawdę to jest bardzo ważny mecz. To jest naprawdę bardzo ważny mecz, ponieważ to jest taki mecz, który też może nas popchnąć trochę, bo, bo tak naprawdę jeszcze nie wygraliśmy meczu w, w tym sezonie, jedynie e, zanotowaliśmy remisy, e, co na pewno nie jest do końca dobre. E, Trzeba na pewno wygrać, pokazać, że, że, że jednak z tymi zespołami, z, z Beniaminkiem w końcu e, potrafimy, potrafimy wygrywać. Więc e, tak szybciutko sobie to zacznijmy po prostu i przejdźmy od razu e, do, do analizy. Znaczy analizy to myślę za duże słowo, bo po prostu parę słów powiemy sobie o właśnie tutaj Stali Mielec. Słuchajcie, jeśli chodzi o, myślę, że duże problemy były, jeśli chodzi o no, początek w ogóle tego sezonu, przed, no, nawet okresy, okres, okresy, okres przygotowawczy, ponieważ jak wiecie, tam powstał pewien konflikt, trener, który wprowadził Stal Mielec do Ekstraklasy, czyli Dariusz Marzec, no niestety pożegnał się z tym klubem, nie dogadano się, sam trener mówi, że to z winy klubu, że, że mówiono mu coś innego, a, a co innego później się e, miało stać. E, A Dariusz Marzec to jest taka bardzo ciekawa postać, ponieważ jest to człowiek jak najbardziej związany z Wisłą Kraków, e, ponieważ spędził w Wiśle, no tak szybko licząc, trzydzieści lat. trzydzieści lat w stu trzydziestu trzech spotkaniach jako zawodnik, bo to był też zawodnik, zdobył trzydzieści trzy gole. Był to w ogóle kapitan Wisły Kraków w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, także no, no nie byle postać. Później właśnie też zaczynał swoją trenerską przygodę w juniorach Wisły Kraków. Był to do dwa tysiące czternastego roku był, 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 był tam trenerem, no i później już był G K S Katowice, no i gdzieś tam zaczynał tą swoją ścieżkę seniorską. Ścieżkę seniorską i w jednym z wywiadów powiedział, że faworytem tego spotkania będzie Wisła, że będzie kibicował bardziej Wiśle niż Stali, ponieważ no, w Stali spędził tylko rok. Oczywiście były to dla niego wielkie chwile, bo, bo na pewno no, awans do Ekstraklasy jest czymś dla trenera, no, w ogóle awans jest czymś naprawdę wyjątkowym i, i, i wartym zazdroszczenia. Ale w każdym razie, w każdym razie no taka, taką anegdotę, to znaczy anegdotę, ciekawostkę pozwoliłem sobie przywołać. Jeśli chodzi o ich kadrę, ona nie jest taka bardzo zła, to, to na pewno nie, ale chodzi o to, że ona nie, jednak nie ma czegoś takiego, wiecie, to nie jest kadra, której się boimy, to nie, to nie jest też zespół, który jest jakiś mega, mega zgrany. Tu jest paru zawodników zespołów, którzy kiedyś występowali w Ekstraklasie. No, jest tu na przykład nasz Damian Pawłowski, jest Petteri Forsell, no, który gdzieś tam, no wiadomo, że, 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 że jest to piłkarz, który dużo umie, ale niestety waga, no to, to jest inna, inna sprawa. Ta waga jest niestety, no jaka jest, każdy wie. No dosyć mocno, mocno, mocno zaniedbany zawodnik, ale pod kątem technicznym to jak, jak potrafi zachwycać nas swoimi uderzeniami z dystansu, dryblingami, no to, to na pewno jest zawodnik, którego, którego warto mieć w zespole. E, aczkolwiek, aczkolwiek co muszę powiedzieć, że no nie ma tam, no jest Mateusz Mak, on, on, no, on, no szkoda, że go nie ma w Wiśle, bo to jest bardzo, yy, bardzo ciekawy zawodnik i, i bardzo ten dużo zawodnik mógłby dać Wiśle, tak uważam, w dłuższej perspektywie. Jeśli chodzi o resztę zawodników, no to może sobie pozwolę przytoczyć, no na przykład jest Mateusz Matras, tak, z takich, takich jeszcze ciekawszych. No myślę, że to tyle, tak, no bo tak to, no z takich, wiecie, takich ciekawszych, no to miał jakiś epizod w Górniku, tam wielko, niczego nie zwojował, no ale był w tym Górniku Zabrze, nawet pamiętam, że strzelił nam dwie bramki, gdy wrócił do, do Ekstraklasy Jakub Błaszczykowski. No pamiętam, że to było niemiłe przeżycie. Jedną albo dwie bramki, ale pamiętam, że nam strasznie, strasznie nas męczył. Także no z tego go, z tego go pamiętam. No, zespół, który ma troszkę więcej punktów niż my, bo bodajże pięć punktów, ale, ale cóż, no trzeba wierzyć w to, że, że Wisła w tym meczu wygra, zaprezentuje się dobrze, ale oczywiście Stali Mielec życzymy również powodzenia, no bo czemu by im życzyć nie powodzenia. No mogę powiedzieć, że w, ciekaw- w ciekawostkach, w sparingach, w sparingach Wisła wygrała wszystkie ze Stalą, także no myślę, że jak to ma być prognostyk jutrzejsze, no, jutrzejszego, jak to nagrywam, ale wy to widzicie pewnie w dniu meczu, czyli dzisiejszego meczu Wisły, no to to się bardzo, to się bardzo cieszę. Dobra, tyle o, o, o Stali. Przejdźmy sobie do Wisły, bo naprawdę mamy, mamy o czym mówić, dużo problemów się narosło, nawarstwiło, bo naprawdę mamy no, duże problemy kadrowe, bo Aleksander Buksa jest kontuzjowany, więc on w tym meczu nie wystąpi. Nie wystąpią różni piłkarze, którzy mają różnego typu mm, problemy zdrowotne, ale są to problemy różnego typu. No, można się domyśleć, co to jest, aczkolwiek, no nie wiem, przeziębienie, grypa, no cokolwiek, no.
Nie, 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 nikt nie mówił, bo byłem, mówię o tym, co było na konferencji, także nie, nie mogę powiedzieć, że, mm, że coś się tam innego działo. E, dobra, więc nie mogę sobie nic tutaj, nie chciałbym nawet tutaj dodawać jakiejś swojej ideologii, mm, więc powiem, może to sobie wymienię, bo ta lista jest naprawdę długa, nie, bo no Kuba Błaszczykowski, no wiadomo, jak ktoś już ma być kontuzjowany, no to czy, czy, czy nie ma mieć jakaś absencja, no to Kuba no, jest na tej liście. E, Buliga, Nie Psuj, Kuwelić, Mehremić, Savić, Żukow. Bardzo, bardzo dużo zawodników, jak widzicie, i ja jestem ciekawy, jak to Skowronek poskłada, bo ja lekko bym się przeraził, jakbym zobaczył taką długą listę, która w tym meczu może nie wystąpić, bo oczywiście pewne to nie jest, bo może się coś zawsze zmienić, poprawić, także może nie popadałbym w jakąś dramaturgię, ale, ale jednak bardzo to mnie troszkę niepokoi. No nie ukrywam tego w żaden sposób, bo naprawdę ten skład może być bardzo, bardzo różny. Jeśli chodzi o pozytywne aspekty, że prawdopodobnie debiut zaliczy Felicio Brown Forbes. No jestem ciekawy, jestem ciekawy tego zawodnika, jak się zaprezentuje w tym pierwszym meczu w barwach Wisły. No mam nadzieję, że jak, jak najlepiej. No na pewno jest lepszy niż Fatos Beciraj, który sensacyjnie wraz z zespołem Czarnogóry przegrał z Luksemburgiem, także gdzie jest Fatos, no to jakoś, jak wcześniej można było mówić o nim bohater, prawda, bo strzelił bramkę z rzutu karnego, to teraz już czegoś takiego nie uczynił. No ale oczywiście to traktujcie z przymrużeniem oka, to jest taki jakiś mój nieudolny żart. Ale słuchajcie, co mogę, co mogę powiedzieć, że mecz ciężki do przewidzenia, bo ja oczywiście bardzo wierzę w zwycięstwo Wisły i, i mam nadzieję, że jednak tak się stanie, ale no mam pewne swoje obawy, bo przy dużych absencjach y, może być duży problem. No, na pewno boję się środka pola i środka obrony. No skrzydła jeszcze to może jakoś to będzie wyglądać, ale, ale te, ten środek i obrona to może być dramat. To, bo, to będzie dramat i, i, i boję się tego wszystkiego. No, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Ciężko przewidzieć, co, co się wydarzy. No szkoda, no wiecie, że kontuzjowany Buksa to jest ten pal sześć, ale że na przykład taki, nie wiem, właśnie Mehremić, Kuwelić, czy, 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 czy powiedzmy nawet ten, ten Savić, tak? No to są bardzo duże, duże absencje i które powodują no, no duże osłabienie Wisły Kraków, szczególnie, że Savić się, Savić się już tam rozkręcał, Mehremić ostatnio też z Górnikiem bardzo fajne spotkanie.
Także no bardzo, bardzo szkoda, no ale takie mamy czasy niełatwe, trzeba z nimi jakoś sobie, trzeba sobie z nimi jakoś żyć. Z tym was zostawiam, no nie mam nic więcej do dodania, tyle w dzisiejszym materiale. Dawno mnie tutaj nie było, bardzo się cieszę, że, że mogę w końcu coś dla was nagrać. Przepraszam, że tak w ogóle późno ten materiał, ale chciałem właśnie, no, żeby konferencja wyszła, żeby nie mówić tutaj jakichś moich przypuszczeń czy jakichś plotek, bo myślę, że to byłoby trochę, no, w dłuższej perspektywie niefajne, bo ktoś by się nastawił, że, że wszyscy by grali, a na przykład okazało się, że jest taka długa lista, prawda? Bo to mogło wyjść na, w nagłym przypadku, ale, ale cóż, no ale cóż, tak, tak, tak czasem jest. Ale bardzo się cieszę, że w końcu coś mogłem dla was nagrać, bo długo, długo nie nagrywałem i jest to, nie powiem, fajne, fajne uczucie. Dzięki raz jeszcze za uwagę. Zapraszam oczywiście, jeśli tego nie robicie, do subskrypcji tego kanału. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia niedługo w kolejnych materiałach. Piona!